Witam w kolejnym już trzecim odcinku właśnie z tej serii Fine Ski Jumping Puchar Świata. <clears throat> No i dzisiaj będziemy kolejne cztery skocznie robić. Ciekawe, jak mi to wyjdzie. Dobra, zobaczymy pierwsza y, kwalifikację. Engelberg, nie wiem, czy lubię tą skocznię. Mogłem w sumie dać, żeby ten turniej był na trzydziestu skoczków, to <laughs> przynajmniej takich problemów z zakwalifikowaniem bym nie miał. A tak to różnie bywa. <clears throat> Ale mnie kaszle. Dobra, zobaczmy. Pierwszy skok musi być tym najlepszym. Ale się stresuję. Dobra, <laughs> wylądowałem telemarkiem. Jest, dobra, będę zakwalifikowany. Tutaj naprawdę, ale tu są małe różnice. Ale ta skocznia jest dziwna. Dobra. Nie zakwalifikowałbym się do drugiej serii, co nie? No nie. O kurde. <clears throat> To ciężkie zadanie będzie teraz. Dobra. <laughs> Ja nie mogę, no nigdy jeszcze nie sądziłem, że ta gra będzie taka stresująca i wciągająca. Dobra. Znaczy, teraz będzie moja kolej. Ile muszę skoczyć? cztery, czyli muszę być przynajmniej dwudziesty szósty czy tam siódmy. Dobra, to poniżej stu punktów. Engelberg to już chyba go nie lubię. Ja się na pewno nie zakwalifikuję teraz. Dobra, zobaczmy. Yy, spóźnione wybicie, co nie? Ale wylądowałem telemarkiem. sto szesnaście metrów, jest sto jeden punktów, dobra. Jest dziesiąty, to będzie kwalifikacja i to. No, co najmniej trzynastego miejsca. Dobra. Dobra, tą skocznię to chociaż tam jakiekolwiek punkty zdobyć. Dwunaste miejsce, czyli kto skoczył gorzej? Stefan Kraft. Bardzo fajnie. A Ryo Kobayashi pewnie jest tam gdzieś pierwszy na pewno jakoś. Co nie? Nie, Ryo Kobayashi jest dziewiąty. Dobra, zobaczmy. No i nie no, Stefan Kraft nadrobił. Co się dzieje? Jak oni tak daleko skaczą? Ile sto siedemnaście metrów? To jest za dużo. Jak na moje nerwy. Przecież teraz się pewnie nawet nie wybije. Wybiję się specjalnie wcześniej. I tak, tak. Ląduję wcześniej, żeby wylądować. <clears throat> sto trzydzieści cztery metry. To jest szansa na pierwsze miejsce w ogóle na sam koniec. Ile? dwieście czterdzieści punktów prawie.
A pierwsza osoba miała dwieście dziesięć. To może być pierwsze miejsce. Dobra, będę symulował pojedynczo. Chciałem powiedzieć pojedynczo i przesymulowałem wszystko. Mogę zatrzymać? Mogę, ale jestem pierwszy. Który jest Ryo Kobayashi i ten? Dziesiąty. Dobra. To coś tam nadrobiłem. Dobra, przeskoczyłem kogoś w klasyfikacji generalnej. Chyba Antti Aalto. Daniel Huber. Chociaż tyle, że jest to zróżnicowanie na podium. A nie tak jak normalnie bym grał, że pewnie cały czas na podium byliby ci sami. Dobra. Pięknie. <laughs> Jest, gonię ich. Ale mi mało teraz brakuje. Jeżeli ja to wszystko nadrobię w Engelbergu, którego jak możecie widzieć po pierwszych dwóch skokach nie lubię za bardzo. Trzeci mi wyszedł. Chociaż no chyba może go polubię, jeżeli to też wygram konkurs. Muszę wygrać ten konkurs, żeby być pierwszy. Albo zająć drugie miejsce, jeżeli nikt z tych, którzy są przede mną, nie byliby przede mną. Na pierwszym. Dobra, jestem już na podium Pucharu Świata, ja nie mogę. W klasyfikacji generalnej. Teraz pewnie wszystko się odwróci do góry nogami. I ląduję telemarkiem. Czy to mi da kwalifikację? Niby dalej. Jest z osiemnastego miejsca! Pięknie! Chyba powinienem cały czas tym telemarkiem lądować, bo tak patrzę, że chyba naprawili ten błąd, że się tak ciężko ląduje. Bo jak lądujecie na dwie nogi, to skaczecie dalej. Dlatego ja lądowałem na dwie nogi wcześniej. Myślę, bo telemark albo wychodzi taki właśnie normalny, piękny, albo jakiś taki kulawy. Ja właśnie nie chciałem, żeby mi kulawy wyszedł. Dobra. A teraz zobaczmy, ile będę potrzebował, żeby zdobyć jakiekolwiek punkty. Tutaj Polacy poskaczą. Ile? Dobra. Żeby być dwudziesty ósmy tutaj. O, to Jakub Wolny by musiał się nie zakwalifikować. No. Dobra, ale to potrzebuję no mało, ale Kubę Wolnego będziemy musieli wypchnąć. Wątpię, że któryś z tych dwóch, którzy skaczą po mnie, się pomyli. Musiałby tylko jeden, ale... I tak wątpliwa sytuacja, więc pewnie to ja się pomylę. Czy nie? Chyba tak. Chociaż! Dobra, jestem zakwalifikowany. dziewiętnaste miejsce. Dobra, ale niestety trzech Niemców pod rząd tutaj. Stefan Hula, taka kanapka polsko-niemiecka.
Zobaczmy. Stefan Kraft jest tu. A Ryoyu Kobayashi? Ech, niestety, czyli Jakub Wolny się nie zakwalifikował. Szkoda! Ale Ryoyu Kobayashi jest za mną, co to znaczy, że mogę go przeskoczyć w klasyfikacji generalnej. No ale wtedy Stefan Kraft może się wybić dzięki temu. Zobaczmy, który jest Ryoyu Kobayashi. Trzeci, ale Piotr Żyła jest pierwszy. Zobaczmy teraz, jak pójdzie mi. sto osiemnaście metrów mam do pobicia, żeby wyprzedzić Piotra Żyłę. Po tym skoku na pewno Polak będzie na podium, tylko który? Ja bym chciał, żebym to był ja. Dobra. To nie będzie taki bliski skok jak zawsze, ale jest pięknie jeszcze wylądowany telemarkiem. sto dwadzieścia pięć i pół metra. dwieście piętnaście punktów. Czyli no na podium mogę nie być. Ale mogę być w pierwszej <laughs> piątce. Nie wiem, no nie no. Raczej nie będę symulował pojedynczo. Stefan Hula. Długo się utrzymywał. Dobra, Stefan Hula. Dwóch do końca. Mamy na pewno Polaka na podium. <laughs> I to będę ja na drugim, ale Stefan Kraft niestety jest nade mną. Dawid Kubacki dopiero piąty. Ale ja awansowałem na drugie miejsce w klasyfikacji generalnej. No, takiego właśnie podium nie lubię. Dlatego teraz trzeba zmienić Stefana Krafta. W sensie nie lubię, dlatego że pierwsze, drugie, trzecie miejsce stoi. A tak często jest właśnie w tych, jak komputer kogoś faworyzuje. Dobra, ja tam bym wolał, wiecie, żeby była tam ta różnorodność. A tak w ogóle to patrzcie, tutaj Polska oczywiście wygrywa w tym. Jestem. Stefan Kraft jest w ogóle pierwszy. Dawid Kubacki tutaj. <laughs> Jestem dziewiętnasty. Aleksander Zniszczoł jest tutaj wysoko też. A kto jest najgorzej? O, jeszcze raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Nie punktowało nawet. Dobra, no to lecimy do kolejnego konkursu. Sapporo. O nie. O nie. Ja tutaj umie... Ja tutaj bardzo lubię się nie wybić. Bardzo lubię się tutaj nie wybić. Szczególnie w ogóle jeszcze dwa konkursy mam do rozegrania. Odcinek trwa już osiem minut. Dobra, tutaj trochę przyspieszę. Ten konkurs zrobię tak na szybko. Dobra, szybko, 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 szybko. Drugie miejsce już w klasyfikacji generalnej. Czekam na zielone światło. Wiatr jest pod narty. sto dwadzieścia siedem metrów w ogóle mam do pobicia, to jest trochę dużo. Ale myślę, że dam radę. Tyle nie skoczyć. Chociaż? Wow! Rekord skoczni.
Ja nie mogę. <laughs> Dobra. Mogłem lądować na dwie nogi, co bym miał dalszy. Tam kiedyś w komentarzach pod tymi testowaniem skoczni ktoś napisał, że ma sto pięćdziesiąt jeden i pół. Co w ogóle jest kosmicznym wynikiem dla mnie, ale tutaj myślę, że mogę się tam do niego nawet zbliżyć. No, to jest nawet bardzo możliwe, że mogę się do tego wyniku zbliżyć. Dobra, pierwsza seria. Jeżeli by się tak samo udało skoczyć. Ja tam w ogóle się za wcześnie wybiłem. Już myślałem, że się za wcześnie wybiłem, a tam tak daleko poleciałem. Ja nie mogę, no. Dobra, tu już nie będzie tak daleki skok, bo widać cień. Ale lądowanie telemarkiem zawsze może się przydać. sto trzydzieści jeden metrów, piękny skok, daleki. Dobre noty. No i jestem pierwszy. Trzech Polaków na trzech pierwszych miejscach. Pięknie. I tak zostało. Trzech Polaków na trzech pierwszych miejscach mamy. Dobra, runda druga. I zobaczmy, jak tam będzie na początku. Mogę to w ogóle zatrzymać? Mogę to zatrzymać. Dobra, i zostało trzech ostatnich Polaków. Pierwszy wyląduje na pierwsze miejsce jest Piotr Żyła. Ej, da ma Dawid Kubacki chyba tam spadł. Naprawdę? <laughs> Naprawdę nic nie zrobiliście. Dobra. Kamil Stoch. Na pewno mamy Polaka na pierwszym miejscu w tym konkursie, ale którego? Dobra. Dobre wybicie. Piękny skok na dwie nogi. sto czterdzieści osiem metrów rekord skoczni. Co to jest? Co to się dzieje? Muszę, będę musiał zapamiętać, żeby ten odcinek nazwać rekordy w Sapporo. Piotr Żyła na drugim miejscu. Andreas Horn. No i widzicie, jestem teraz liderem. Tutaj dziewiąte i dziesiąte miejsce w Pucharze Świata na podium staje. Piotr Żyła. No i dobra, i ten odcinek będzie się teraz kończył, czy właśnie jeszcze jeden konkurs jest, co nie? No, jeszcze jeden konkurs mamy. No, dokładnie, więc lecimy z Sapporo, ostatni konkurs. Zobaczymy, jak mi pójdzie ten tutaj ciemiężyciel. <laughs> Dobra. Sapporo Hes. Dobra, już tutaj rekordy biłem. To jeszcze sobie raz rekord pobiję.
Dobra. Jeszcze się w sumie ani razu nie wybiłem. W sensie, że ten odcinek jest bardzo fajny. Chyba same zwycięstwa mam w konkursach. Jakby tak teraz było jeszcze. Odzyskałem pierwsze miejsce w klasyfikacji generalnej. Dobra, zobaczymy. Dobra. Ojeju, ojeju. To jest to, o czym mówiłem. Tutaj mam problemy z tym wybiciem, ale to powinna być kwalifikacja. Drugie miejsce! Dobra. Pamiętajcie, jeżeli w kolejnym odcinku, bo w tym może, potem jeszcze może nie, to za wcześnie, ale jeżeli w kolejnym odcinku będę miał dalej dużą przewagę, to podwyższam poziom przeciwników. Więc zobaczmy. Ostatni seria. Bo najgorzej to będę... Najgorzej jest z tymi, jak się podwyższa im na mamutach. Bo na mamutach się właśnie strasznie ciężko tutaj tak lata. A jak przeciwnicy mają ten maksymalny poziom, to oni są overpower, <laughs> że tak powiem. Przed chwilą miałem koszulkę siedemdziesiąt, teraz mam pięćdziesiąt, a na samym końcu i tak będę miał jedynkę. No i się nie wybiłem chyba. Chociaż no, lot dobry, znaczy lot, skok dobry. Lądowanie telemarkiem, czwarte miejsce. To jest do nadrobienia. Kto mnie wyprzedza? Rei Kobayashi. A i to jest ten, którego się boję. Ojej, wyszedłem chyba z gry, no właśnie, dobra. <laughs> Tam World of Tanks w tle. I... I... I co, tu się nie zepsuło? Tu się nie zepsuło? Nic się nie zepsuło, dobra, lecimy. Oj, przepraszam. Za chwilę wracam. Dobra, dlaczego tak powiedziałem, że zaraz wracam? Ponieważ no, przez przypadek kliknąłem, żeby oglądać skok przeciwnika. No oczywiście nie chcę, bo to by za długo trwało wtedy. Po piętnaście <laughs> minut chciałbym te odcinki robić, a tutaj wyjdzie dłuższy, bo jeszcze trzeba pokazać ogólną klasyfikację tego wszystkiego. No i dziś, i tutaj ten konkurs ostatni taki. Już, żeby ten komputer miał co wygrać. <laughs> Czy będę to chociaż pierwsze miejsce? Jest! I to jest szansa na comeback. Łohoho. Po trzy dziesiąte punktu. Zobaczmy, pojedynczo ich będę puszczał tutaj. Myślę, że na pewno mam Polaka na podium, bo tutaj jeszcze Maciej Kot tam jest. I... Ojej, oj. No drugi, na trzecim miejscu może być. Dobra, ale rekord poprawiłem w poprzednim konkursie i to dwukrotnie. Więc zobaczmy. Rei Kobayashi w ogóle jest trzeci.
No. No i dobra. Zobaczmy. Ale skoro Konstantin Schmidt jest piąty, to znaczy, że Polaków zepchnęli dalej w tył. No a szkoda. Jak wygląda to? Ja jestem pierwszy z przewagą, no niewielką. Trzeci Ryoyu Kobayashi, potem Stefan Hula jest przed Dawidem Kubackim. Ja cię kręcę, co oni tu zrobili? Polska na pierwszym miejscu z dużą przewagą. I ostatnie Stefan Kraft na podium pierwszy. Ryoyu Kobayashi spadł trochę. Antti Aalto, a ja? A ja dlaczego spadłem? To jest nieważne, bo to koniec tego odcinka. Do kolejnego, cześć.